Mamo, weź przestań, kumple patrzą.
Czy tylko ty możesz być Prime'em?
Jak już kupuję figurki, to raczej
Dzień 20. Czuję zbliżającą się ekscytację. Na zamknięcie naszego pięknego cyklu. Co nas czeka w dniu 20? To wciąż raczej nie jest bałwanek.
Jak nie będzie bałwanka.
Jest to... Nie, jest to bałwanek!
Jest to bałwanek! O!
Woo! Szaleństwo.
Taki ukryty bałwanek.
No, proszę bardzo. Jednak doczekaliśmy się bałwanka, a pod ukrytym bałwankiem mamy Bring It On znowu, tylko teraz z Optimusem. Naprawdę już na grafikach muszą szczędzić? Ja rozumiem, że kurczę mniejsze rzeczy się wrzuca, ale no najpierw dać nam napis Bring It On, a potem grafikę Bring It On Optimusa i włączyć?
No, ale czekolada jest dobra, więc nie narzekajmy. Dobra czekolada to jest bardzo ważna sprawa.
A teraz nieco strawy duchowej.
Przez ponad 3 dekady swojego istnienia Transformery zgromadziły wokół siebie wiele gwiazd światowego formatu. Jedną z największych był Leonard Nimoy, który wcielił się w rolę Galvatrona w Transformers The Movie i Sentinela Prima w Transformers Dark of the Moon. Właśnie z powodu tego castingu fani marki nie byli zaskoczeni twistem w ostatnim z nich.
Wy też raczej nie będziecie zaskoczeni twistem, że wracamy jutro. Live long and prosper.
Źle to robisz.
Jak dla mnie działa całkiem dobrze.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to GladkY's YouTube channel and visit maniacyfigurek.pl. Till all are one. Autobots transform and roll out!